Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Piotom, a to jest mój szósty odcinek z gry Paradise Lost. Jeżeli filmik wam się spodoba, zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrybowania mojego kanału. A my sobie przejdziemy po tym moście i zobaczymy, co się stało. Co się stało po ostatnim odcinku naszym. Co tutaj się będzie znajdowało. Most wysadzony. To się podziało. Skacz młody. Teraz tutaj. Uważaj, żebyś nie spadł tylko.
Hang in there, boy.
Grubo się tu podziało. Teraz tutaj, okej. Pełna destrukcja mostu. Dobra. Żeby nic mi tutaj nie wyskoczyło. Właśnie. Może tu podejść, czy co? Okej. Przeszłem na drugą stronę mostu. Przechodź. Co nas tutaj czeka? Co za cicho tutaj jest. Jakiś pociąg? Okej, zobaczymy najpierw tutaj, co tutaj się znajduje. Tutaj nic. Musimy zejść na dół. Tak to wygląda.
A tutaj nie wejdziemy? Nie. Tutaj nie wchodzimy. Nawet nie możemy. Okej. To na górę. Szymon, dajesz. Co tutaj mamy? Drzwi jakieś do otworzenia, okej. Otwieramy i... Co tutaj mamy? A jakieś kości. O kurde. Tam. To mamy jakąś kartkę. Ale w sumie najpierw porozmawiamy z Ewą.
Can you see this?
No, where are you?
It looks like a food processing factory.
I can't.
Ewa? Ewa?
O kurde, straciliśmy z nią kontakt. No dobra, teraz zobaczymy ten list. Jest ludzki, tylko kozy. I tutaj jest historia o kozie. Jak chcecie, to możecie sobie to przeczytać. No okej. Do tego czegoś. Jak to się preferuje? Jak ja mam tam zejść, mordo? Tędy, okej. Tylko nie wpadnij, mordeczko, tam. Właśnie o tym mówiłem. No nie!
About it. Get off.
O kurde. Mało brakowało. Jakby było po chłopaku, ja pieprzę. Co to jakaś rzeźnia czy co? Ale serio, mało brakowało, ja pieprzę. Co jeszcze tutaj znajdziemy? Oby już takich sytuacji coraz mniej poproszę. Będzie kontakt czy nie będzie?
Eva? Can you hear me? <sighs> I thought I was going to die. I need to tell you something. You saved my life, and not just now. When my mom passed away, I didn't think I could carry on alone. There was no one, nothing left for me to live for. I tried looking for Lucien because I needed someone to be there for me. And that someone was you, not him. I have a goal now. I'm going to find you.
No i pięknie. I o to chodziło, nie? Odnajdziemy Ewę. To chyba nie uruchomi się, bo jest za stare. Ale tutaj jaki klimacik mamy. Jakieś roślinki. No dobra, to Szymon zmienił zdanie i szuka Ewy. No okej. Co tu mamy? Jakiś list kolejny. To jest notatka o dostawie orkistrzu, która nie dotarła. Dobra, chcecie to sobie przeczytajcie to, ja idę sobie dalej. Okej. Co tutaj mamy? I po co mieliśmy tu wejść? A, bo mogliśmy tamtędy wejść i tędy, okej. I teraz gdzie? Cześć, wiedziałem, że będę musiał się wracać. To muszę wchodzić. Okej. I kolejne drzwi. To chyba w to. No dokładnie. Coś tu mamy? Nie. Tylko drzwi do otworzenia.
Jaki ty silny. Nie jestem przekonany do tego tunelu, ale gra każe, to idę. Żeby... Jakieś wspomnienie czy coś? O, kolejny epizod. Depresja, okej. No okej. To musimy iść dalej. No i mamy ten znacznik.
Level 4. This is where the labs are supposed to be.
I knew you'd make it.
Eva?
Yes, I'm here if you need me.
O, znajdziemy Ewę. No luzik.
I don't see a microphone. How are you hearing me?
I don't know.
A może ty gdzieś tutaj jesteś, mordo? Kolejny jakiś liścik. Podnieś to, Szymon. Ewa nie istnieje. Ewa to jest program. O kurde, naprawdę? Sobie to przeczytajcie. Ja. Ewa to program. Nie wchodź tam. Spadnie coś na ciebie, mordo. A nawet nie mogę, spoko. To gdzie teraz?
Hey, I can see the top of your head in one of the cameras.
O ja. Teraz gdzie tutaj? A tutaj.
How are you talking through this?
What do you mean?
It looks like a portable camera.
That's so cool. Now I'll be able to see everything you see.
Can you open the gate for me?
Yeah, I can, but I need its serial number. Try looking for an electrical panel connected to it.
No dobra, poszukam ci tego panelu.
The electrical panel should be connected to the door.
To szukam ci tego elektropanelu. Tylko gdzie on jest? To jest ten list, to nie. Pójdźmy jeszcze tutaj, zobaczmy. Koło tej windy nie, tutaj nie. Ale coś tutaj.
Hold still. I have to type it in. Okay, got it. It should be open now. We're unstoppable.
To już masz otwarte, to możemy iść. O. Jest.
By the way, I heard everything you said down there in that food processing place.
Oh.
I just wanted to tell you that I understand. I know what it's like to be left alone. Things stop making sense and you think everything's hopeless, but you have to keep going. Especially now, when we are so close. The control room is somewhere on this level.
No idziemy szukać tego sterownika twojego. Wyszliśmy na powierzchnię.
This is incredible. How deep underground are we?
I'm not sure. I'm pretty sure that's not the way.
Tu nie przejdziemy, tylko którędy? A tędy, okej. Ale krajobrazy są wspaniałe.
Are those the labs?
It looks more like a prison to me.
So this is where they kept the criminals.
I don't seem to have any control over this place. Its core architecture is much, much older than anything else around here. It's not even connected to the mainframe.
It's what?
Nothing. Forget about it.
Tutaj więźniów trzymali. No okej. Ale jakie pomieszczenia. Może do jakiegoś da się wejść. Tam jest jakiś znacznik. Tutaj też. Ej, poczekajcie. Cofnijmy się. Tutaj. A może jest gdzieś tu jakieś wejście? Na pewno jak tam są znaczniki. Nie, nie wejdę. Okej.
A tu co tu mamy? Otwórz. I w dół, okej. I co tu mamy? Jakieś lekarstwa? Nie wiem. A zobaczę, co jest w środku.
They needed permission to go downstairs. They were issued a one-use punch card for good behavior. So, if we want to go downstairs, we'll have to find an unused punch card. Try opening up the cells.
Spoko, zaraz otworzę, tylko to przeczytam. Jakiś regulamin tego ośrodka, więzienia. Szukamy teraz karty. Tutaj jeszcze coś mamy.
What does this mean?
That the prisoners who were kept here were all fertile women.
Why?
I don't know.
W skrócie to więzienie było dla kobiet w ciąży. Dobra. Szukamy tej twojej karty. Gdzie ona się tu znajduje? A, tutaj. Znaczy nie karty, tylko dźwigni.
Let's grab the punch card and get out of here.
No. I think we should pay respect to the stories of these women. I don't want their sacrifice to be forgotten.
Nie gadajcie, że od razu znalazłem.
Look, this one hasn't been used at all. We could leave now.
The women here were only allowed to go downstairs a couple of times, and this woman never even used her pass.
Jak już widzimy, to już chyba mamy tą kartę do tych drzwi. Tego laboratorium. A zobaczymy jeszcze, co tutaj się znajduje. No podnieś to, kurde. W końcu. Notatka jakiejś uwięzionej. Dobra. Co tu jest? Okej. Teraz trzeba iść do kolejnego.
This one is used up.
No tutaj nie bierz, mordo. Jest wykorzystana. Tam byliśmy, tam byliśmy. Tutaj przyszliśmy.
That's a lot of crossword puzzles. Okay. A four-letter word for heaven it's not.
Hell!
That's it. Damn, even the crossword puzzles here are depressing.
Dokładnie, piekło. Zobaczmy tutaj.
Those paintings.
What about them?
My mom used to draw something like that.
It's probably just a coincidence.
O. Nie gadajcie, że...
Sława? That's my mom's name. She was one of the prisoners.
Nie gadajcie, że to jest jej list.
Why did she never mention it to me?
What do you want to talk about this place?
To się porobiło. Jego mama tutaj była. O ja. To grubo. Teraz tutaj coś jeszcze mamy.
Here's another one.
Kolejna karta.
Looks like it's all used up.
Kolejna wykorzystana karta. Okej. Teraz chyba tutaj. Tak, tutaj. I przykładamy kartę. A co tego mi mówi gra? Kolejna winda. Oby ta się nie zacięła.
I'm glad that's over. Wait, that tree? It looks familiar.
No i klikamy. Oby tam było laboratorium.
This is it? This is what they were denied? The right to meet their own children? You know what? I've tried to be brave, but this is too much for me. Call for me when you're out of there.
Tutaj przytrzymywano dzieciaki. I przychodziły tutaj na świat też. A co dalej mamy? O ja. Okej, coś tutaj mamy. No co za ludzie robią sobie selekcję dzieciaków. Co za... Tak było na wojnie. I zeskocz. Nie wiem, czy tu, czy tu. Zobaczymy tutaj, co pisze. Macie tutaj notateczkę, przeczytajcie sobie. Ja już ją przeczytałem. I chyba w tym miejscu sobie zakończymy ten odcinek. Jeżeli filmik wam się spodobał, zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrybowania mojego kanału. Cześć, na razie, pa!